Siemaneczko, z tej strony LookAss, witam was na odcinku na kanale z G cztery Skins. Dzisiaj będzie odcinek specjalny, bo będzie ze mną nowy gość, czyli Kozielski. Kozielski, przywitaj się.
Siema widzowie, to ja specjalny, no bo ja jestem specjalny oczywiście i to nie chodzi o moje specjalne umiejętności, tylko... A dobra, nieważne, dowiecie się na tym odcinku, oglądajcie, śledźcie uważnie, moi drodzy.
To jest. No i co, wiadomo, kodzik, LookAss daje wam pięć procent do doładowania oraz skrzyneczkę. Milspec na start, tutaj macie też koło bonusu, które jest dostępne co dwadzieścia cztery godziny lub jak macie piąty level koła, to się skraca ten czas do dwudziestu godzin, także można grindować szybciej sobie te skinki, kołko jest darmowe.
No tak.
Tutaj patrzcie, wyleciałem dzisiaj Mortiska, bo sobie już kręciłem tym kółkiem. Te Mortiski mi często lecą, bo już wyleciałem je aż cztery w ciągu dwóch tygodni, także nawet tygodnia, co ja gadam. Cztery Mortisy w ciągu tygodnia, Kozielski, co o tym sądzisz?
No sporo, nie?
To jest sporo.
Mi najczęściej, mi fajnie, bo lecą procenty. A też mogę wam polecić, więc fajna sprawa, więcej doładujecie sobie wtedy.
A jeżeli właśnie chodzi o procenty doładowania, to macie wiele możliwości wpłacania, takich jak Blik, przelewy, karta Visa, Mastercard, P S C, płatność skinami, gift cardy, PayPal oraz Kinguin. Płatność skinami, fajnie to działa, jest tu taki bu-, ukryty jeszcze bonus, jak wpłacacie, nie wiem, o co z tym ukrytym bonusem chodzi, ale on jest, to mogę potwierdzić. Jest nowa płatność w krypto, łatwiej się to robi, także też wam polecam sprawdzić. No co? Jeszcze mamy skrzyneczki za awansowanie poziomów, nawet ja chyba otworzę, bo mam dostępną. Tak, otworzymy sobie brązową. Dostępne są bro-, rdzawe, brązowe, srebrne, złote, platynowe oraz diamentowe. My sobie otworzymy brązową, tu mamy takie fajne skinki, może nam coś wyleci, sprawdźmy, co my tu będziemy mieli.
Który, a który masz poziom, powiedz mi?
Mam dwudziesty dziewiąty dopiero. <laughs> No i co nam tu wypada?
Okej.
dwanaście groszy. Dobra, za darmo, to i ocet słodki, także się tym nie przejmujemy.
No tak, no tak, no tak.
A dzisiaj na tym odcinku będzie z nami właśnie Kozielski i będziemy sobie rozgrywać batelki. Także może stwórz pierwszą, Kozielski, tak.
Dobra, widzowie, łapeczkę w górę na sam początek. Lecimy oczywiście <clears throat> z G cztery Łukaszka.
Wiadomo.
Za ile byś chciał taką motelkę, powiedz mi?
Wiesz co, możesz zrobić tak trzysta pięćdziesiąt złotych polskich.
No dobra, no dobra.
To kręcimy.
Znowu Robo leci, nie? Robo to jest moja fav skrzynka do sześciu dych.
Robo, robo. Robo, robo robi robotę, widzowie.
Robo jest O P. Robi, robi.
Robi, robi.
Robi i robi profit, także dlatego ją otwieramy. Eee,
To ja sobie w międzyczasie zrobię kontrakcik, bo naprawdę wygląda to teraz świetnie. Tutaj mamy teraz tak.
to nie jest takie wcale łatwe zadanie ustalić, jaką ty byś chciał skrzynkę, znaczy do, bitwę zrobić do takiej kwoty.
Hmm, no wiesz, wiadomo, musi być...
Chcesz dużo, dużo skrzynek?
Nie, raczej, raczej zrób taką... Albo wiesz co? Zrób taką właśnie dużo, żeby było, no.
Mam dziesięć.
Żeby było dużo, żeby...
Dobra, dobra, to zrobimy dużo.
Żeby był kontencik właśnie. Żeby były emocje do samego końca, kto wygra.
I co my to mamy? Kontrakcik pięćdziesiąt jeden złotych, można nam wylecieć od trzydziestu do stu dwudziestu ośmiu, także no jak nam wyleci stuwa, no to będzie mega. Podpisujemy, świetna nowa animacja. Boom! No i nam wylatuje Ratrodzik w Star Treku, trzydzieści siedem złotych. No,
No i Sgiemka, Sgiemka. E, dla trzech zrobię, dobra?
pewnie.
No to tworzę.
Dawaj, dawaj. Jest, dołączam. Zapraszamy jakiegoś oponenta na klepę.
No zapraszam, nie?
Wspólna klepa.
Kolegę.
Ktoś się pewnie boi, nie? Ale boty się nigdy nie boją.
Boty są.
Boty są...
Ciekawe, kiedy bot Lukas będzie.
<laughs> Bot Lukas. No już jest, już się urodził taki.
<laughs> Już jeden jest.
Tak.
Dzisiaj bitwa widzowie z dwoma botami. <laughs> Dobra, lecimy, lecimy.
<laughs> Z trzema botami, z trzema. Oj, to jest drogie. Aj no, słaba jakość.
Aha. No ale w miarę, w miarę równo, w miarę równo te Triturbo też dało.
No Robo, pokaż, czemu jesteś fajna. No tak.
Znowu w miarę równo. No co prawda nie zwróciło tej skrzynki, ale...
Równo, równo. Nie wiedziałem, że ten Mortis jest taki drogi w Factory New. Wow, znaczy jestem w szoku troszeczkę.
No, trzy dychy bym nie dał szczerze, nie?
No. Tej Deagle.
<laughs> Trzy dychy bym szczerze nie dał za tą A W P-kę.
No, no nie, bo ona jest, kurde, właśnie Field Tested to jest osiem czterdzieści, także straszna rozbieżność, a skin się nie różni.
Dobra, a naj-, najlepsza A W P-ka taka tania według ciebie?
Ej, co? Co się stało?
Ile?
Nie no.
Ile? <laughs> Czekajcie, czekajcie.
Ej, dobra, ej, dobra, poczekaj.
Zagapiłem się delikatnie.
Czekaj, <laughs> kurde, nie wiem, jesteś jakiś, dobra, dać. Nie no.
S, S. Widzowie, ja jestem od dwóch dni, trzynaście godzin dyżury na basenie mam i dopiero wróciłem do domu, jest godzina pierwsza, a na szóstą mam pociąg na studia, także przepraszam was za moje lekkie zakłopotanie, ale lecimy sobie, bo lecimy z Łukaszkiem na S, S.
Mhm. Kurde, ale dropi. Ale dropi, no. Tylko nie mi.
Ohohoho.
No, fiu, fiu.
Fiu, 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 ekstra.
Chyba, chyba coś tu jest podkręcone, nie?
No nieźle.
Lekko.
No jest, jest jak nic.
<laughs> Jest odkręcony kran. Leci woda. Oj, nie dało.
Siedem, trzy, no.
Nie dało. Ale twoje. O kurde, jaka dominacja.
Dało, dało. No, o. Oho.
Ajajaj. Tysiąc.
Słuchaj, Łukaszek, jeszcze się musisz trochę nauczyć na tej G cztery, tak?
O, muszę, muszę chyba...
<laughs> Trochę dłuższy, trochę dłuższy staż mam, także <laughs>
<laughs> No wiadomo, bo to chodzi o staż, nie?
wiadomo. <laughs> Dobra, to rób, rób tutaj bitewkę.
Wiadomo. Dobra.
O, zobacz jaka sygiemka bitwa. Cztery kizy i cztery master fast tracker. Wbijamy tam do niego?
Do kogo? Gdzie on jest?
No, do Count Shakera.
Dobra, dawaj. Wbijamy do niego. Jest.
Bardzo dobre skrzynki wybrał, ja bardzo polecam oczywiście.
No, chyba to, chyba to jest twój podstawiony widz, nie? Ten na odcinek.
<laughs> Akurat się tak sprawdziło, że, że zrobił.
<laughs>
Miał na mój odcinek zrobić, ale się nie wyrobił.
Tak, więc zdą-, zdążył na mój. Widzowie, łapka w górę i subik. I napiszcie w komentarzu, co?
No chyba, że kolega czeka na wszystkie osoby, to, to możemy ewentualnie zrobić następną bitwę, a ta niech se leci w tle i zobaczymy, jaki był wynik tej.
Dobra, no to ty mi tam siedź i czekaj, a ja zrobię bitwę w tym czacie. Ty pilnuj, czy ona wystartuje.
Dobra.
A ja tutaj ładnie, szybko coś skleję dla nas. Żebyś, żebyś oczywiście przegrał, bo yy, ja muszę wygrać jakąś biter, bit, bitewkę, bo będzie cienko.
Widzę, że koledzy się nie śpieszy za bardzo.
Ty mi tutaj wydoisz teraz pieniążków i co?
Nie może tak być.
Leci, leci, leci!
Leci? Okej.
Leci!
No dobra, no to może jeszcze tam zdążę dołączyć. Moje bitwy, jest.
Masz moje bitwy, jak najbardziej.
Oglądaj. Git. No, pierwsza skrzynka nam nie oddała, Kozielski, no.
No, mi na razie za nie oddało, nie?
Aha. <laughs> Hampek tu wszystko zgarnia, nie?
Ale jest jeszcze czas, jeszcze jest czas, jak to mawia klasyk.
Nachapał się. Ej, dobra, bo on się nachapał ciągle, zobacz, co on robi. Ej, on ciągle...
No chapaj się mocno, co on tak zostaw!
Ej, co on... Kurde.
Zostaw moje pieniądze! <laughs>
Proszę odłożyć moje pieniądze.
I znowu!
Co on robi?
No co jest? Ej, Shaker! Bardzo dobrą s- Zobaczcie, moi drodzy, jak mu dropi, bo dobrą skrzynkę wybrał, tak?
Powoli.
Ale...
Kurde.
No co jest?
YouTuberzy są dymani na pieniądze. To je...
Jesteśmy the money.
Co tu się dzieje?
Jesteśmy the money. No way.
Dymani.
The money, no money, widzowie.
Hampek chyba wygra, co?
Przegraliśmy.
O kurde, złotówka!
No.
<gasps> Ty, osiemdziesiąt groszy.
Mała różnica, mała.
<laughs> Mała. No, Hampek.
Ale twórca bitwy wygrał, czyli na razie wychodzi na to, po dwóch bitwach, że opłaca się tworzyć bitwę, bo wtedy wygrywasz.
Tak? No to...
Także Łukaszek, twórz bitwę.
to Kurde, no to już to sklejam, nie? Bo jak tak mówisz.
<coughs> Oj, przepraszam, moi drodzy, za mój kaszelek.
Damy sobie... Zdrówka życzę, zdrówka, bo to najważniejsze.
Hmm, no przyda się, przyda się, bo jest intensywny czas, moi drodzy, także...
Dajmy Ginolda tutaj. Która ta skrzynka A W P kusi. Kiedyś widziałem, jak ktoś trafił z niej Dragon Lora. <laughs> Naprawdę to jest...
Nie, naprawdę?
Serio, no. Z tej skrzynki, to jest chore.
Mój najdroższy drop do tej pory to chyba są Vice siedemdziesiąt koła. I to dwa razy.
No, mój najdroższy drop to w sumie nie wiem jaki, ale jakiś niespory, bo nie, nie kojarzę.
Także...
Ale dopiero początek.
Jeszcze będzie, jeszcze będzie pięknie.
Dokładnie. Kurde, to, to Lucky siedem siedem bym sprawdził, ale tylko dwie, bo jest strasznie droga.
Fajne, fajna jest skrzynka.
Dobra, dajmy sobie jeszcze tą Robo, bo ją bardzo lubisz.
Robo jest super, no.
Dajmy jedną. Dobra, cztery stówki.
Jakbym miał otwierać, jakbym miał wybrać dwie skrzynki, które otwieram cały, cały czas, to byłyby to zdecydowanie Robo i Blackbeard.
Na trzech graczy. czterysta złotych stworzyłem, zapraszam.
No, łączą sobie.
I czy ktoś tu dołączy?
Dobra. <clears throat> Dodaj bota najwyżej.
Ciekawe.
O, no i super, dziesięć sekund ma czas ktoś, żeby dołączyć do takich wielkich sław YouTube'owych, <laughs> jakimi niewątpliwie jesteśmy.
Dokładnie. No nie wiem, czemu nikt, czemu tutaj kolejka się nie ustawia tych bitew, nie?
<laughs> Nie, no boci, boty się w kolejce ustawiały.
Żeby... O! Bo ci... <laughs> Dokładnie.
Akurat Crusher się przepchał, bo jest niezły crashing.
<laughs>
Dobra, salony lecą, moi drodzy. I z salonu mamy...
Lamę, ja mam lamę.
No.
Fajny jest ten skin, bardzo mi się podoba. Kurde, jakie rewolwery, same rewolwery.
Dobra, w StatTraku. Chociaż tyle.
Nieźle, nieźle podkręcony. Oj, to moje chyba drogie.
O, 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 no drogie, drogie, drogie.
Ajajaj. Podkręcony drop.
Oczy, oczojebne to drogie, nie?
Lama teraz u ciebie.
Znowu kanonek.
Mhm. O, tutfery.
No to średnio. O, Gino, Gino się tak nie popisał chyba. Nie wiem, ile ten Gino kosztuje.
No. szesnaście kosztuje, także no.
Nie, to, to, to nie jest najgorzej, to nie jest najgorzej.
Nie jest najgo-, teraz tak troszeczkę possał pałkę, ale...
<laughs> Lekko.
O!
O, no dlaczego, ej?
Oj, oj, oj. Dobra. E, Ginol, przepraszam za moje słowa.
Jesteś super.
Do not please, don't ban me.
Okej, okej, dobra. <laughs> Santiago, jak ja cię lubię, wiesz o tym.
Dalej mi rękawice lecą od Santiago, więc nawet się nie, nie ten, nie nastawiaj.
Santiago.
Nie nastawiaj się, pa jakie rękawiczki zaraz mi lecą.
Kurde, ten nóż przeleciał oczywiście, zrobił nadzieję. Ej, możesz przestać dropić od tego Santiago? Co, wy ziomki lepsze? No way.
No, słuchaj. <chuckles> No nie, no nie, akurat nie.
<laughs>
<laughs> Ile to?
Aha.
To, to jest ten <laughs> Let's go!
Aha. Dobra, <laughs> nie no.
Let's go, widzowie!
Ale jaja. Dobra, dobra.
Lecimy do spodu z nimi.
No to niezły odcinek u mnie.
Robo, Robo! Ajajaj.
Ajajaj. Ach, jeszcze dawca, dawca jeszcze, kurde, dałem ci dziewięć dych, nie?
Wygrywam to. Fiu, fiu, fiu. Tysiąc złotych.
Tysiąc złotych. Wow.
Tysiąc polskich pieniędzy, moi drodzy. No tak można zarabiać na G four Skinsie.
Cóż za wygrana. No i co? No to chyba już <laughs> muszę zakończyć ten odcinek, bo się wyprztykam zaraz tych pieniędzy. Także widzowie, łapka w górę, komentarz. Dzięki Kozielski, że byłeś ze mną na tym materiale.
Dzięki również, było bardzo miło nagrać z tobą materiały, czy to do mnie, czy do ciebie na kanał.
Tak, zapraszam oczywiście do Kozielskiego, link będzie w opisie, bo on też tam chyba coś wstawi ze mną, tak zaspoileruję, no, coś tam, coś nie, coś będzie, no.
No, coś tam, coś tam wstawimy, coś tam wstawimy.
No i co, dzięki za obejrzenie materiału i do następnego, siemano!
Siemano.